Cześć kochani, dzisiejszy film jest dla nas bardzo ważny. Opowiemy Wam o projekcie, który w naszych głowach był od kilku ostatnich lat.
A wszystko to po to, jak to zwykle u nas bywa, aby ułatwić Wam życie. Dlatego prosimy, zostańcie z nami do końca i wysłuchajcie tego, co mamy Wam do powiedzenia.
Mam do Was czysto hipotetyczne pytanie. Co powiecie na wypasione dwutygodniowe wakacje marzeń? A gdybym zaproponował je Wam za połowę ceny rynkowej, ale powiedział, że zapamiętacie je tylko przez kilka dni, czy równie chętnie spakujecie walizki?
Myślę, że nie. To dlatego, że właśnie wspomnienia mają dla nas największą wartość. A gdybyśmy tak cofnęli się o kilka, może kilkanaście lat wstecz do waszego dzieciństwa, co z niego pamiętacie?
Temat wspomnień poruszyliśmy nieprzypadkowo. Dziś jako ojcowie cudownych szkrabów wiemy o tym, że każdemu rodzicowi zależy na tym, aby dzieciństwo ich pociech wypełnione było tylko dobrymi wspomnieniami, które zapamiętają na długie lata. Razem z chłopakami wierzymy, że wszyscy możemy mieć wpływ na otaczającą nas rzeczywistość, dlatego też określiliśmy najważniejsze rzeczy, którymi kierowaliśmy się podczas tworzenia projektu, o którym za chwilę Wam powiemy. Ale zacznijmy od początku. Wszyscy dobrze wiemy, jak wygląda świat. Nie chcemy brzmieć jak kolesie, którzy mówią, że kiedyś to były czasy, a dzisiaj ich nie ma. Z drugiej strony dobrze wiemy, jak dosłownie czas przecieka nam przez palce. Wielu z nas przytłoczonych jest codziennymi obowiązkami. Praca, szkoła, dom, terminy, kolejne terminy. Ciągle gdzieś biegniemy, a wolny czas to zawsze towar deficytowy.
Mamy swoje dzieci i wiemy, że często jedynym rozwiązaniem, aby znaleźć chwilę spokoju, jest podsunięcie im tabletu, telefonu czy puszczenie kolejnej bajki. Na krótką metę spoko, ale to jak zajadanie się cheeseburgerami. Raz czy dwa nic się nie zdarzy, ale taka regularna dieta skończyłaby się przecież katastrofą.
Czy to nie jest tak, że kiedy już znajdziemy czas dla swojego dziecka, to brakuje nam pomysłów na to, jak fajnie i kreatywnie zagospodarować tę chwilę tak, aby w kółko nie robić tego samego? Dziś przygodą dla naszych dzieciaków jest kolejna misja w Kinect Adventures, a skille zamiast w szkole lub na podwórku zdobywają w nowych grach. Co gorsze, o uwagę dzieci walczymy z internetowymi algorytmami i to one, chcąc nie chcąc, kształtują ich światopogląd.
Od dawna jesteśmy częścią internetu i jako twórcy znamy go od drugiej strony. Stojąc w rozkroku między światem wirtualnym a rzeczywistym, zmieniliśmy postrzeganie na pewne sprawy. Mówiąc dokładniej, to moment, w którym zostaliśmy ojcami, był początkiem projektu, o którym chcemy teraz Wam powiedzieć.
Okej, zacznijmy od początku. Czym jest projekt Tata i dlaczego go robimy? Ogarniacie to, że aż co piąty trzylatek potrafi biegle obsłużyć smartfona, a jednocześnie 9 na 10 sześciolatków nie wie, jak zawiązać sznurówki? Słaba perspektywa, prawda?
Wcale nie musi tak być. Dlatego prezentujemy Wam efekt naszej wielomiesięcznej pracy, który jest wezwaniem do jeszcze lepszego i kreatywnego spędzania czasu z dziećmi.
Przed Wami coś, z czego jesteśmy niesłychanie dumni. Wyszliśmy z naszą działalnością poza YouTube i mamy do Was prośbę, abyście razem z nami ruszyli w tę drogę. Oto książka Projekt Tata, czyli 100 sposobów na jeszcze lepszy czas z dzieckiem. Ci, którzy kojarzą nasze pomysły, mogą być spokojni, że ta książka będzie inna niż to, co do tej pory spotkaliście na sklepowych półkach.
Przed Wami trzymam kilkanaście lat naszej kreatywnej pracy zawarte na ponad 450 stronach. Wiemy, że jesteście zabiegani, dlatego nie przeczytacie w nich psychologicznych wywodów, ale gotowe patenty, które spowodują, że posiadając dosłownie 20 minut, będziecie w stanie zamienić ten czas na coś, czego nie kupicie za żadne pieniądze. Radość w oczach dziecka.
Nie uwierzycie, ale w książce umieściliśmy ponad 1000 zdjęć, które sprawiają, że każdy z patentów z łatwością wykonacie ze swoimi dziećmi, a rzeczy potrzebne do tego znajdziecie dosłownie w każdym mieszkaniu.
Tworząc książkę Projekt Tata zależało nam nie tylko na treści, ale również na tym, jak jest ona wydana. Jedwabisty papier, niesamowite ilustracje czy przepiękna, twarda oprawa powodują, że będzie ona idealnym prezentem nie tylko dla tatusiów, ale również dla młodych rodzin.
Pępkowe, baby shower czy Dzień Ojca, pomysł na trafiony prezent macie już załatwiony.
Dodatkowo w tym szalonym, niełatwym okresie coraz więcej czasu spędzamy w domach. Nasza książka pozwoli Wam go kreatywnie spożytkować, a kosztuje tyle co rodzinny wypad do McDonald's lub mała zabawka. Gwarantujemy Wam, że w zamian otrzymacie znacznie więcej.
Tej książki nie kupicie w żadnej księgarni. Można ją nabyć tylko przez internet na stronie tata.alt.pl. Właśnie rusza jej przedsprzedaż, co oznacza, że uwaga, do 1 grudnia możecie ją otrzymać z zupełnie darmową przesyłką na terenie całej Polski.
Do pierwszych 5000 kupionych egzemplarzy dołożymy wyjątkową wklejaną wkładkę z własnoręcznymi autografami. Wiemy, że nas wspieracie, więc w czasach pandemii to jedyny sensowny sposób, aby właśnie tymi podpisami za to wsparcie Wam podziękować.
Cena tej książki jest niezmienna, dlatego to najlepszy moment na zakupy. Link do strony znajdziecie w opisie odcinka. Planujemy ruszyć z wysyłką na początku grudnia, tak aby wydrukowane książki spokojnie trafiły do Waszych rąk przed gwiazdką.
Za zakup wdzięczne będzie Wam nie tylko Wasze dziecko, bo każdy sprzedany egzemplarz funduje jeden obiad dla niedożywionego dziecka w Polsce w ramach akcji Pajacyk.
Czas leci coraz szybciej i teraz jest najlepsza pora, aby zadbać o to, by młode pokolenie miało masę wspaniałych wspomnień. Dlatego dołącz do projektu Tata. Wejdź teraz na tata.alt.pl i zamów swój egzemplarz z darmową dostawą.